Ludzie się pojarają nim przez chwileczkę. Na pewno oba są warte kupienia, jeśli chodzi o stosunek jakości do ceny. Czy polecam? No nie, no drogi, dość drogi. Flakon w ogóle, ale w ogóle pudełko i flakon, no mega doinwestowane. No witam Cię, wspaniały mój misiu Pysiu, po dość długiej przerwie w nagrywaniu długich filmów. Mam dla Ciebie dzisiaj przegląd nowych arabskich perfum. W zasadzie nie wszystkie są nowe, bo są nowe w mojej kolekcji, ale to nie są jakieś tam najnowsze premiery, ale część z nich jest, także uważaj, uważaj. Na wstępie już Wam zaspoileruję, że niektóre z nich są naprawdę dobre, niektóre są dość średnie, a niektóre są w porządku po prostu. Z tego miejsca zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału, to bardzo mi pomaga. Wbijaj na Instagrama, na TikToka i na perfumową husarię na Facebooku. Koniecznie zostaw komentarz pod tym filmem i lajka, a sponsorem dzisiejszego odcinka jest Twój stary. <laughs> Także śmiało możesz teraz iść i mu podziękować. W opisie znajdziesz moje wszystkie kody rabatowe. Niektóre się opłacają, niektóre nie. Twój wybór. Wiosna się skończyła, lato się kończy. W zasadzie jakie lato? To lato było jakieś demo. Wersja demo lata. No kurde blade, no ja lubię lato. Ja lubię lato, no ale się kończy lato. Ale jeśli chodzi o perfumy letnie, to nie do końca lubię. Ale mamy tutaj tak. Vulcan Baie. Vulcan Baie od French Avenue. Jest to klon SHL Pink Boa. Stefan Humbert Lucas. Pink Boa. Nie ukrywam, Stefan Humbert Lucas jest jedną z moich ulubionych marek perfumowych. Mam sporo flakonów. Bardzo dużo w sumie mam flakonów. Ze 13 albo 14 pana Stefana. Pink Boa lubię. Fajna lemoniadka malinowo-cytrynowa. French Avenue, powiem Wam szczerze, no nie podoba mi się flakon. Zerżnęli niemiłosiernie. Węża, kolor, po prostu opakowanie. No nie podoba mi się to, bo mogliby to zrobić tak jak na przykład, nie wiem, Lattafa czy tam Armaf, że zupełnie inna nazwa, no w sumie tu jest zupełnie inna nazwa, ale zupełnie inny, wiecie, flakon, kolor i niech pachnie bardzo podobnie albo identycznie. Wiadomo, w mainstreamie niszy macie klony po prostu wszystkiego i wszędzie, więc tego nie unikniemy. Ale z drugiej strony, po co? Po co? Po co? Kolor, wąż.
My wierzymy tylko w Megawęża 9.
Wszystko. No ale dobra, sam zapach bardzo podobny, bardzo dobry. Jak Pink Boa jest bardziej porzeczkowy, bardziej zielony. Wiecie, jakbyście wzięli tę czarną porzeczkę razem z liściem, zblendowali do tej lemoniadki. Tak pachnie Pink Boa. Vulcan Baie ma mniej tej porzeczki, ma więcej maliny, więcej cytrusów. Jest troszeczkę bardziej płaski. No wiadomo, jakościowo troszeczkę odbiega, ale nadal w tej cenie różnica cenowa jest ogromna, przepotężna, a w tej cenie jest naprawdę, naprawdę mocnym zawodnikiem. Jak nagrywałem shorta na TikToka wczoraj, dałem Eli, jeszcze nie wiedziała, nie wąchała, była w pokoju, zawołałem ją, mówię, weź niuchnij. No i się pomyliła, chociaż dość często używa Pink Boa. No i jeśli ktoś nie jest jakimś wprawionym nosem, Ela jest oczywiście, Jeśli ktoś nie jest wprawionym nosem, ciężko rozpoznać, zwłaszcza otwarcie. Później troszeczkę z tamtych niuansów wychodzi, nie? Ale no nie wiem, czy to dobrze dla French Avenue, czy źle dla SHL-a w zasadzie, nie? No bo SHL kosztuje 900 zł za 50 ml, ten 160-170 zł za 100 ml z moim kodem W69 na perfun.pl. No i co? Zapach bardzo dobry, już zdążyłem go od wczoraj mieć na sobie globalnie. Fajnie projektuje, trzyma się tak 6-7 godzin. Z tym, że projekcja jest fajna przez godzinkę, dwie, nie? Później już bardzo bliziutko, bardzo bliziutko, ale naprawdę dobry zapach. Idąc dalej, Vulcan Feu, kolejny ten sam case, nie? Kolor identyczny, wszystko identyczne, co God of Fire. God of Fire, jeden z moich ulubionych zapachów. Świetna lemoniada mango, troszeczkę zieleni, aromatyczności, lasku. Dużo imbiru przede wszystkim. Bardzo dobry parametr, trzyma się lepiej niż różowy kolega, czy tam koleżanka. Tak samo bliski, cenowo chyba identycznie. No powiem wam szczerze, trzyma się bardzo dobrze, projektuje bardzo dobrze. No też kosztuje ułamek ceny tak naprawdę. Jakościowo też jest naprawdę bardzo dobrze. No jest, szczerze mówiąc, jestem zaskoczony, jak ewoluują Araby i o tym też chcę nagrać kolejny film. Także dajcie znać, czy chcecie taki film z zagrożenia rynku perfum <laughs> mainstreamowego i niszowego. Na pewno oba są warte kupienia, jeśli chodzi o stosunek jakości do ceny. Jakości do ceny, bo za 170 czy tam nawet 180 zeta macie naprawdę solidne perfumy, które się i dobrze trzymają, i dobrze pachną. No i naprawdę, no jeśli ktoś nie jest jakimś wprawionym nosem, tak jak ja na przykład, <laughs> to ciężko znaleźć różnicę. Kolejny zawodnik, czyli Maison Asrar. Oh, honey. Ciekawe, czy jak wymyślali tę nazwę, to dokładnie to mieli na myśli. Tu mamy zawodnika Gulf Orchid, Oh Honey. Jabłko, porzeczka, miód, białe kwiaty. Szczerze mówiąc, trzyma się naprawdę całkiem nieźle. Jakościowo też nie jest zły. No flakon taki uroczy nawet, nie? Urocza jakaś tam pszczółka. <laughs> Ale z drugiej strony, kto by chciał mieć taki flakon na półce, nie? Z ociekającym miodkiem, klastry miodu i pszczółeczki. No ja nie wiem, ale ogólnie zapach całkiem spoko, trzyma się dobrze. Nie jest to mój pierwszy wybór, czy nie jest to moja polecajka. Po prostu chodzi o to, że jeśli dacie za niego poniżej stówki, to nie ma lipy. Ale nie namawiałbym, żebyście go kupili. No nie zrozumcie mnie źle. No zapach jest okej, jest przyjemny, jest spoko. Ale żeby go kupić, na pewno czuć dużo tutaj czarnej porzeczki, ale ta porzeczka wam upadła do miodku, który leży na białych kwiatach. <laughs> Tak jak wspominałem, parametrowo jest ok, 6 godzin, 5-6 godzin się trzyma. Raczej chyba skierowany w damską stronę niż męską. No i chyba tyle, nie? Taka wiosna, lato, jesień. Nie wiem, czy już wspominałem, ale ta Flakony to po prostu dla mnie to jest niesamowita sytuacja, nie? Ale wierzę, że są ludzie, którzy patrzą na nie i mówią: Boże, jakie to jest dzieło sztuki. Jakie to jest piękne! Jakie to jest piękne! Ja tak nie mam jakby co. Kolejny zawodnik. 9PM Elixir. Mordo, a znasz 9PM-a? O, dla stałych bywalców na moich live'ach wiedzą, o co chodzi. Hype na 9PM-a był tak mocarny. Jak robiłem live'y, to potrafiłem mieć po 1000 pytań, <laughs> czy znam 9PM-a, czy dobry, czy polecam. OG 9PM mega dobry, jeśli chodzi o stosunek jakości do ceny. Parametry miał świetne, bo aktualnie raczej nie są świetne, ale no klon ultramężczyzny od Jana Pawła Garnitura. No i flanker, kolejny flanker, 9PM Elixir. Jest to taka mieszanka Le Male Elixir z Le Male Elixir Intense Absolu, Le Parfum Extreme, wiecie, ten złoty złoty, nie? Na zimę to będzie całkiem dobry wybór. Słodki, korzenny, miodowy, trochę tytoniu, jakiejś lawendy, trochę vibe'u takiego świeżego, praniowego. No to przez lawendę, nie? Trzyma się naprawdę dobrze, od ósemaka do dychy robi na luzie. Wiadomo, no to ja mam ten premierowy batch, najnowszy premierowy batch, czyli najstarszy pierwszy stary batch. O. Panowie książęta z pustyni mają to do siebie. Wytłumaczę wam jedną rzecz, którą zauważyłem. Panowie książęta pustyni mają to do siebie, że wypuszczają jakiś fajny, fajny, wyhypowany zapach. Ładują pieniążka tamtym Amerykańcom, którzy mówią: o, to jest najlepsze, bro, musisz to mieć, to jest rewelacja, nie? Ładują pieniążka w reklamę, ty tak sobie oglądasz tych Amerykańców, mówisz, kurde, jakie to jest rewelacyjne, każdy mój ulubiony TikToker perfumowy to poleca, nie? Wiadomo, oni nie muszą oznaczać współprac, bla, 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 więc ty myślisz, kurde, on jest taki szczery, on wszystko tak szczerze mówi. No i co? Sprzedaje się cały nakład, po prostu wylatuje cały magazyn, wszystko wylatuje. Widzą, że bajcik załapany, tak, haczyk na wędkę, kurde, wędka na haczyk, ryba na haczyk <laughs> złapana. Szybciutko dorabiają tam jakieś po kosztach, czy tam na szybciutko dorabiają kolejne flakony. One kompletnie bez żadnej maturacji, bez maceracji, masturbacji. Pewnie też często nie mają jakichś tam tych składników tylu, żeby to no nie wiem, to jest moja teoria oczywiście, to jest moja hipoteza. I jakieś biorą inne składniki, żeby to wszystko skleić w kupę, żeby nadążyć za tym hypem, no i wysyłają w Europę, tak? Ja na przykład polecam takiego Aqua Dubai wam, tak? Mój batch, też pierwszy batch, mówię, kurde, trzyma dobrze, 7-8 godzin robi na luzaku, klon Louis Vuitton Imagination. Na luzaku 8 godzin, fajna cytrynka, imbir, herbatka, trochę mydełka. A wy mi na przykład po dwóch, trzech, czterech batchach mówicie, co ty mi polecasz? Przecież to jest gówno, panie. Panie, to gówno, to same mydło. No i co? Się okazuje, że on trzyma 3 godzinki. Po pierwsze, te flakony muszą odstać swoje. Tam z Masturbować się elegancko w tym flakoniksie, nie? Te olejki tam wszystko wymieszać, zestarzeć i wtedy nabiera to mocy. I to jest pierwsza sprawa. Po drugie, panowie książęta pustyni wiedzą, że hype na perfumy arabskie jest chwilowy, więc bardzo często jest tak, że na przykład wychodzi jakiś bardzo dobry zapach, ludzie się pojarają nim przez chwileczkę i zaraz odchodzi w kąt, więc po prostu odcinają kuponiksy, nie? Że wiecie, że wypuszczą tam już później te kolejne bacze słabsze, mniej pieniędzy na to wydadzą, jakieś rozwodnione, no i to i tak pójdzie w odstawkę, więc po co mają wydawać dużo pieniędzy, nie? I tak było, no nie wiem, no teraz ci nie powiem przykładów, <laughs> ale no tak było z wieloma fajnymi zapachami, że odcięli kupony, no i koniec. Wracając. Eliksir bardzo dobry, fajny, przyjemny, dobry za tę cenę. Jest dobry za tę cenę. Czy polecam go kupić sobie na jesień, zimę? Polecam. Przypominam, sponsorowany przez twojego starego. Kolejny zapach. Art of Arabia 3. Ja nie miałem pojęcia w sumie, że takie coś istnieje. Tak naprawdę wy mnie zmusiliście do tego, żebym go kupił. Znaczy, no nie, no oczywiście, nie zmusiliście mnie do tego, ale kompulsywnie po prostu pisałem z wami na Instagramie. Powiedzieliście, ty, a widziałeś klona Blonde Amber? Ja mówię, nie, jaki? Art of Arabia 3. No i co ja zrobiłem? Asertywnie powiedziałem, no dobra, kupię. I kupiłem. Klon bardzo spoko. Nie jest też jakiś taki, wiecie, że o Jezus, jakie to jest piękne, ale za 150 zł naprawdę kolejny mocny zawodnik na zimę. Dużo tytoniu, dużo, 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 dużo suszu jakiegoś takiego, wiecie, świątecznego, śliwki suszonej, daktyla suszonego, w sensie nie suszonego, tylko wędzonego, podwędzanego. Dużo słodyczy, korzenności, zawodnik naprawdę spoko. Trzyma może troszeczkę krócej niż ten eliksir, ale też nie ma tragedii, bo z ósemkę robi na luzie. Także powiem wam szczerze, tu dwóch mocnych budżetowych zawodników na jesień-zimę. Art of Arabia 3. Co to było? Przypomnij mi. A, żartowałem, tu cię mam. To jest Afnan 9PM Elixir. Tak mnie słuchałeś, widzisz? I słuchałem, nie, tak jest. Ja wam mówię, wy mnie nie słuchacie, ja nie wiem. No właśnie, i co? Później wychodzi trochę więcej wanilii, jakiegoś drzewa sandałowego, takiego kremowego drewienka. Zawodnik spoko i wydaje mi się, że czasami w zimę się nim gdzieś tam na spacerek do Biedroneczki psiurknę. Kolejny zawodnik w mojej kolekcji to jest Armaf Lionheart Men, tylko dla mężczyzn. Jak kobieta go ubierze, to słyszałem, że jej wąsy zaczynają wyrastać. Myślę, że nie chcecie tego, żeby wam wąsy wyrosły. Chyba że jesteście na terapii testosteronowej. No nie wiem, no, każdy ma swoje tam jakieś wąsa, nie? Lionheart to jest klon Le Male Elixir. Kolejny klon Le Male Elixir. Tak, tak, mamy tak. Ryan Elixir, mamy Lattafa Kingdom, mamy... To tyle. Nie, no coś tam jeszcze mamy. Mamy tego kapitana jakiegoś tam z Gulfa Orchid. Co jeszcze mamy? No jest tego od groma, co ja wam będę, przecież ty dobrze wiesz, ile jest tego. No i mamy takiego Liona Hearta, nie? Powiem wam szczerze, że pierwsze otwarcie mówię, to chyba nie powinno tak pachnieć, nie?
W otwarciu czuję normalnie skiety. Skiety, takie skiety śmierdzące, troszeczkę stęchłe, jakbyście wyprali je, ale pralkę otworzyli tam gdzieś po 2 tygodniach i one sobie tam leżą, takie zwinięte, już troszeczkę zbutwiałe i <laughs> dojrzałe jak ser pleśniowy, albo z kolei takie spocone skiety po treningu. Jest wanilia, dosłownie w nutach głowy jest wanilka i skiety. Nie ma opcji, żeby było inaczej. No, obstawiam, że tak jest. Po prostu nuta śmierdzących skarpet. Nie wiem, o co chodzi. Niby na frag, że tam jest, że jest bardziej zielony, tam nuty, akordy są zielone, ale ta zieleń, no ja nie wiem, no chyba, że zielone skiety, o to im chodzi, nie? Później po godzince, dwóch, no godzince powiedzmy, robi się przyjemniej, robi się właśnie tak lemalowo, czyli wanilka, trochę lawendy, trochę tytoniu, no taka fajna, przyjemna wanilka, tak? Ale no nie wiem. No powiem wam szczerze, pan Ryan Gosling robi to lepiej i to jest udowodnione, próba badawcza, co najmniej dwie osoby, nie mówię tutaj o kotach, to jest próba badawcza, zrobili to lepiej. No przykro mi. Kingdom, Lattafa też zrobiła to lepiej, zdecydowanie. Co jeszcze zrobił to lepiej? Zrobił to lepiej twój tat stary, nie wiem. Nie, też nie zrobił lepiej. Kurde, nie pamiętam kolejnych tych klonów. Było. Mam taki odcinek z Kubą i Maćkiem, że porównujemy te klony Le Male Elixir. Ale tego jest bardzo dużo, nieważne. Czy polecam? No nie, no drogi, dość drogi. Flakon w ogóle, ale w ogóle pudełko i flakon, no mega doinwestowane. Pudełko drogie, widać, że drogie. No ja teraz robię z moje perfumy, to takie pudełeczko, no powiem wam drogie. Flakon bardzo ciężki, porządny, bardzo kiczowaty, straszny, ale... A to też jest Club de Nuit seria, lol, teraz w sumie ogarnąłem. No nie, no nie, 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 nie kupujcie. Jak dorwiecie Ryana, spoko. Tego gagatka dałbym sobie raczej spokój. No chyba, że lubicie zapach skiet. Niektórzy lubią, nie? Stópki, jakieś skiety. Nie wiem, nie mi oceniać. Z wyrole. Nie, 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 nie. Trzyma dobrze, to trzeba mu przyznać. <laughs> Niestety w sumie, nie? Dobra, szkoda czasu. Kolejny zawodnik, Lattafa Qaed Al Fursan Untamed. Jest to klon Erosa Najim. Najim, czyli tego brązowego, który ma flakon w kształcie kubska. No i ten nie w kształcie, w kolorze kubska. I ten też ma taki sam kolor kubska, no ale pachnie jeszcze lepiej niż kubsko. Nie no, kurde blade, powiem wam, bardzo tani, około 6 dyszek. To jest niesamowite, nie? 6 dyszek, magnetyczny koras, nie? Ja nie wiem, szkoda pieniędzy na coś takiego. Czy jest dobry? <laughs> Jest tani, no co mam powiedzieć, no jest tani. Nie jest raczej dobry. Nie jest zły, za 6 dych nie jest zły, aczkolwiek no za 6 dych możecie wyrwać sobie chociażby Joannę Krupę Yourself, możecie sobie wyrwać jakieś w Rossmannie L'Eau de Pré I to jest taki też tobacco vanilla jest klon, nie pamiętam, jak on się nazywa. Tutaj wam wstawię, o tutaj, dokładnie tutaj. I też można go wyrwać w promocji za około 6 dych, także nie kupujcie go, nie kupujcie go, chyba że naprawdę nie macie już po prostu wyboru. <laughs> Początek jest korzenny, waniliowy, trochę nawet świeży, taki pieprzny, świeży, coś jest świeżego w nim. Może ta korzenność taka świeża, wiecie, o co chodzi, ale później wychodzi ten taki, w tych tanich, najtańszych arabach wychodzi taki chemiczny piżmiak, który na przykład w Lattafa Opulent Dubai dokładnie to samo zostaje w bazie, co w tym Qaed Al Fursan, czyli te takie chemiczne piżmo, które je przy wąchaniu i później już jak wszystko minie, tam wszystkie nuty miną, to zostaje coś takiego nieprzyjemnego, takiego coś, czego się nie chce wąchać. Ja przynajmniej tak mam. I to jest w Opulent Dubai. I gdzie to jeszcze jest? To zastanów się, gdzie to jeszcze jest, bo ja ci nie powiem. Ale na przykład za tę cenę wolałbym kupić sobie, troszeczkę dopłacić i wolałbym sobie kupić, o! Wolałbym tego pana sobie kupić. Bardzo podobny klimat, no ale lepszy, no lepszy jakościowo, lepszy zapachowo. No też kosztuje poniżej stówki chyba, nie? No i wolałbym tego. Trzyma się całkiem nieźle, z 5-6 godzin, no ale po co? Daj spokój, szanuj się. Ja cię szanuję, ty się nie szanujesz, o co ci chodzi. No i na koniec najlepszy, <laughs> żartowałem, to żaden Arab, to jest, moi drodzy, moi wspaniali, to jest Walters, nowa marka na rynku. Wspaniała, przepiękna. O, spodziewajcie się już niedługo premiery. Myślę, że połowa września, może koniec września, ale celowałbym w połowę września. Ale no wiadomo, życie jest ciężkie. Czasami, wiecie, no skaczecie w dal, a tam skaczecie w bok. Bliżej niż dalej. Już jest wszystko na dobrej drodze. Myślę, że połowa września. Testowałem dzisiaj w ogóle Vulcan Bay i spsikałem się chyba z 15 razy. Po prostu wszędzie. Na skórę, na ręce, na koszulkę, wszędzie. Z tyłu, z przodu, wszędzie. I Ela mnie sprankowała i tutaj już nic praktycznie nie ma tego Waltersa, ale ona dała mi takiego mikropsiczka. O, lampa mi zgasła. Nice. Bo dała mi takiego mikropsiczka na koszulkę z tyłu, bo tu już prawie nic nie ma, więc takiego połowę psiczka mi dało. I wyobraźcie sobie, że po kilku godzinach ja już nic nie czułem prawie tego, tam po pięciu kilku godzinach nie czułem już tego Vulcan Baya, a mi projektował Walters za pleca, nie? No to jest chore. Także spodziewajcie się niedługo. No i co, wariat? Mam jeszcze w planach nagrać, te lampy działają czy nie działają? Koniec już. Mam jeszcze w planach dla Was nagrać jeszcze przegląd moich nowych mainstreamowych i niszowych nabytków. Także zostawcie mi znak, czy chcecie coś takiego, czy wolicie tylko takie format tych niskobudżetowych, czy chcecie też mainstream i nisze, bo tego też mi sporo przybywa. Także mam kilku świetnych naprawdę gagatków do przetestowania. No i wpadajcie na moje kolejne filmy. Długie, wcześniejsze, przyszłe. Do przyszłości Was zapraszam. Tam jest przyszłość.